Witam w udawanym gamingu, ja jestem Awres, a to jest Medieval Dynasty i odcinek, który jeszcze chyba stricte poświęcimy na budowanie oraz na takie zarządzanie troszeczkę naszą osadą, gdyż po pierwsze zdałem sobie sprawę z tego, że obsiałem, albo raczej zleciłem obsianie całkiem sporej ilości pól przy pomocy kapusty. No i tak sobie też przypomniałem, że ostatnim razem tej kapusty było tak dużo, a było jej mniej niż teraz, że zapchała ona nam cały magazyn na żywność. Z jednej strony to jest bardzo dobrze, z drugiej strony słyszałem głosy, że boli kogoś serce, jak widzi, że kapustę przerabiam na nawóz. Czy też na zgniliznę, a później na nawóz. No właśnie byłem do tego zmuszony z uwagi na to, że mieliśmy przepełniony magazyn na żywność. No i w tym właśnie celu tak sobie wymyśliłem, że całkiem dobrym pomysłem byłoby zniszczenie tego miejsca tu. Niestety, ale zniszczenie tego miejsca tu, przeniesienie tego wszystkiego tam, a tu postawić jeszcze jeden magazyn na żywność. Dzięki czemu będziemy mieli tak naprawdę, nie będziemy musieli biegać takich dystansów, tam aż, tam, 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 do magazynu i do jakiegokolwiek domu, czy też do kuchni, żeby cokolwiek właściwie... A czy możemy w ogóle coś piec już? Możemy piec! Super, dobra, tym też się zajmiemy. No ale w każdym razie, nie odchodząc od tematu, żeby nie musieć biegać takich dystansów, będąc przeciążonym i tak dalej, no to stwierdziłem, że całkiem dobrym pomysłem byłoby wybudowanie właśnie w tej okolicy magazynu na żywność. Tylko że jest taki mały problem. Co prawda, no ja bym tego problemem nie nazwał, ale niestety trzeba będzie też zniszczyć te drzewka owocowe. No niestety, próbowałem to postawić inaczej, ale nie znalazłem na to żadnego ułożenia, żadnego ustawienia, żeby w ogóle się to dało jakoś postawić. Niestety za każdym razem coś tutaj przeszkadza, tylko nie jestem pewny co. Albo górka, albo kamienie, albo nie wiem, droga może, czy coś. W każdym razie jak postawiłem, udało mi się postawić w końcu magazyn na zasoby. Przepraszam, na żywność. Jak udało mi się postawić magazyn na żywność, no to niestety to drzewko musiało stąd zniknąć, bo kurczę, ten magazyn na żywność stał tak praktycznie tu. Zaraz wam to pokażę, bo zdaje się, że właśnie mamy wystarczającą ilość kłód, żeby to postawić. No i to jest właśnie to, że kurczę, teraz pewnie nie będę mógł i będę znowu się z tym, za przeproszeniem, pierdzielił.
Dobrze, zróbmy to w ten sposób. Daj mi to. Daj mi to. No jelo. Trudno się mówi. Zrobimy to ładniejsze, zrobimy to lepsze, także nie ma czym się przejmować. No i widzicie, i teraz się udało. No dramat. No ale w każdym razie, no trzeba to trzeba. Grunt, że nie musiałem usuwać wszystkich drzewek owocowych. Jedno jeszcze sobie tam rośnie, także myślę, że jest całkiem fajnie. Tą dróżkę poprowadzimy sobie tu. Okej. Myślę, że będzie dobrze. W każdym razie jest jeszcze taka jedna rzecz, o której mi powiedzieliście w komentarzach, a ja o tym nie wiedziałem. Patrzcie to. Można wziąć sobie tu konika, można dać nazwę własną i można go kurczę nazwać. Także jak ktoś ma jakieś pomysły na to, żeby nazwać jakoś ciekawie te zwierzątka, jak najbardziej jestem otwarty na propozycje. I a propos jeszcze zwierzątek, tak wpadło mi do głowy, że moglibyśmy... Kurczę, ile tu owoców jest, zapomniałem, że nikogo nie ustawiłem w ogóle na zbieranie tego. W każdym razie, a propos zwierzątek, wpadłem na świetny pomysł. Otóż, z uwagi na to, że tam mamy stajnię, mamy już źrebaka i źrebaczkę, chciałem <laughs> powiedzieć, i źrebie, czyli samca i samicę. Jeżeli chodzi o konia, no to tak sobie wymyśliłem, że czemu by na przykład nie zrobić czegoś takiego, że będziemy mieli swoją stadninę koni. I to nie że jedną stajnię, tylko faktycznie postawimy jeszcze drugą stajnię. Cześć Maciej. Postawimy jeszcze drugą stajnię i będziemy po prostu zajmowali się hodowlą koni, bo kurczę, patrzcie to, wiecie ile ten koń jest warty? 5600 monet. Ja wiem, że one trochę będą rosły, ale no kurczę. Za 5600 monet to ja mogę troszeczkę poczekać, nawet jeżeli bym miał czekać, nie wiem, ze 2 lata na to. To spoko. Myślę, że całkiem, całkiem dobry będzie pomysł. Chyba że macie jakąś lepszą ideę na to, w jaki sposób tak naprawdę ogarnąć sytuację ekonomiczną w naszej osadzie. No ale, wracając do tematu. Ja wezmę Ruperta, wezmę wszystkie rzeczy, które będą potrzebne do konstrukcji tamtego magazynu na żywność. No i oczywiście jeszcze dochodzi sprawa tego, by wykończyć budowę tamtych dwóch domów. No i chciałbym jeszcze, zgodnie z komentarzem, którego mi ktoś udzielił, przejść się do Borowa, bo podobno ominąłem jakiegoś jednego stracha na wróble. Także jak najbardziej chciałbym go sprawdzić. O, i w Baranicy mamy questa nawet, nie wiedziałem. I w Tutkach nawet jest. A, no tak, bo przecież my nie robiliśmy żadnych questów teraz. No tak, no tak, no tak, pamiętam już. Dobrze, to ja czym prędzej tak naprawdę biorę się za budowanie tego magazynu. Myślę, że domów, może nawet troszeczkę czasu poświęcimy na crafting. Przyspieszę wam to, żeby was nie zanudzać i będziemy słyszeli się niebawem. Także do usłyszenia.
No i dobra, raz, dwa, trzy, shit, cztery, pięć, sześć, siedem. No i mamy magazyn na żywność drugiego poziomu. I co fajne, co jest bardzo fajne i bardzo mnie to cieszy, to fakt, że nie dość, że nie będziemy musieli już tam tak daleko biegać w ogóle, to to, że to jest połączone wszystko i kurczę, będzie można tyle żarcia tu zbierać. O panie dobry jak chleb. No ale w każdym razie, weźmy jeszcze resztę desek. Myślę, że możemy wykończyć budowę jeszcze jednego domu, czy może olejemy to wszystko i zajmiemy się już craftingiem. No bo na pewno będzie potrzebne nam żarcie. Myślę, że żarcie już, o ogólnie to misy, to ja wezmę. A, weźmiemy za 20 kłód. Dam radę? Dam radę. Dobra, a czy mamy deski jakieś wolne? Drewno opałowe to mnie nie ma desek. Dobra. Chciałem powiedzieć, że wezmę może te misy, już wszystkie przygotuję tam, żeby sobie leżały w kuchni. Dzięki czemu chwilę po tym, gdy tak naprawdę zakończy się pora letnia, będziemy mogli już się skupić tak naprawdę na tworzeniu tych wszystkich zupek kremowych i tak dalej, dzięki czemu nie zmarnujemy czasu aż tyle. W każdym razie, jako że tam zniszczyliśmy to miejsce, gdzie oni sobie mogą siedzieć, to może jednak faktycznie wybudujmy te ławy i tego typu rzeczy. Nie, nie stół. Siedzenia, ława. Dzięki. To obróćmy to może w tym <laughs> kierunku. Tu nie mogę. Tu mogę, ok. Nie wiem, wydaje mi się, że nie będzie to jakoś tak tragicznie wyglądało aż. Dobra, cyk, cyk, cyk. Oj, nie to. Tutaj. Taki cykens, tutaj taki dynks. Będziecie mogli sobie rozmawiać, pić, czy co tam lubicie. Czy latarnię już w ogóle mogę stawiać? Czy jeszcze jest za wcześnie na to? Gdzie to w ogóle było? Tutaj, latarnie. Stojąca pochodnia. A, na latarnię trzeba 5000 punktów w budowaniu. O kurczę, blade. A czy możemy coś nowego budować? Drewniany stół. Nie, nie jest to potrzebne, dobra. Nie, nie, nie. Ławę chciałem. Przepraszam, ławę chciałem, zakręciłem się. I co jest? O. Tutaj, dobra, super. Czy mam materiały na jeszcze jedną chociaż? Mam.
Kurde, tak blisko. Trochę tak dziwnie będzie to wyglądało, że to tak blisko będzie. Dobra, to zróbmy to w ten sposób. A czy mam jeszcze materiał na jedno? Mam. Dobrze. Czy tutaj dam radę coś zmieścić? Dam. Ale superowo. Dobra. No to sztosik. Już mi się to podoba. Teraz jeszcze na szybkości. Chciałbym wziąć te jelonki, zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Czy się w ogóle da to ułożyć tak, jak mi się wydaje. Tam już macie, możecie sobie usiąść, jak chcecie, nie? Nie musicie tu stać. Gdzie ja to kurczę dałem? To będzie tu, prawda? Tak weźmy może z 7, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I z tego, co pamiętam, to można układać, ale tylko i wyłącznie pojedyncze sztuki. Kurczę, łopatę miałem jeszcze wziąć. Tylko i wyłącznie pojedyncze sztuki, także trzeba będzie to troszeczkę ogarnąć też. Daj mi jeszcze łopatę, dzięki. Żeby wykopać tam te dwie kłody. I oczywiście trzeba jeszcze to ogarnąć i znaleźć kogoś, kto będzie mógł pracować. O, bo co to za pospolite ruszenie? Kto będzie mógł właśnie pracować w tym, w sklepiku. Bo jestem bardzo ciekaw, jak to będzie wyglądało. No ale dobra, jak brzozy, cyk. Aha, bo to jest 100 siedzenia, dobra. <laughs> Nie było tematu. No ale jestem ciekaw właśnie, jak to będzie wyglądało, jeżeli to zrzucę. Pojedynczo muszę, tak? F, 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 F. Dobra. O kurczę. O, ale wystrzelił skubany. Dobra. Być. O Boże. Weź to teraz postaw. No, już to postawiłem. Widzę, że gorzej niż w Skyrimie. Jestem geniuszem. Patrzcie to, ułożyłem 3 bez żadnego problemu. Żaden mi nie upadł. Dobra, to jednego jeszcze ustawimy może gdzieś tak tu. Kurczę, no. No i tak, już się pochwaliłem, już. Okej, gdzie? Nie.
Tak. Tykens. No nie za bardzo. To ostatnia próba i jak nie, to zostawię to tak, jak jest. O Boże, prawie. Dobra, i tu nas tu damy. Okej. Okay. Nie, to tam. Boże, świetne. Jeszcze jeden gdzieś tu leżał, prawda? Wystrzelił gdzieś, o tak, jest tutaj. Później oczywiście skołuję tutaj jakiś kubek i coś tam. Ale póki co niech sobie stoją jelonki. Ciekawe, czy one wytrwają w ogóle w tej pozie. W sensie, czy, nie wiem, nie będzie czegoś takiego, że postać się jakaś zbuguje i to wywróci, czy coś. Bo mam ich 90, a jak mam ustawiać ich 90, to trochę to będzie trwało i nie uśmiecha mi się w tej chwili tego robić. Zajmę się tym oczywiście kiedyś. Ale póki co odpuszczę sobie ten temat. Tak. Co ma nasz Rupercik? Nasz Rupercik na pewno ma deski. A czy my coś mamy, co możemy tu upuścić? Mamy 9 kłód. 9 kłód, dobra, to na glebę. Cicho. Cześć, Rupert. Samiec, już myślałem, że to samica jest w ogóle. Dobra, wiesz co, to ja może to skończę od razu budować, ten dach. No i dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, no i sześć. Mamy już kolejny dom wybudowany. Myślę, że całą resztę materiałów zrzucimy sobie tu. Chodź, Rupcik. W sumie jeszcze dach mogę tutaj postawić nawet. Mam na tyle desek, także sztosik. Przypadek, bo przypadek, ale jednak. No ja ciebie też. Powiedz mi, masz jakieś kłody? Masz kłody, kurde, nawet deski masz. Fajnie. No i dobra. Raz, dwa, trzy, cztery oraz pięć. No i sztosik. Tylko Rupcik, byłoby super, jakbyś tak przesunął się kawałek, bo chciałbym wyjść. To jest twój nowy domek. Także baw się dobrze, bądź grzeczny, czy coś. Czy możemy tu postawić na przykład... Nie, nie to. Chciałbym postawić tutaj... Gdzie to było? Nie. W ogniskach. No tak. No dobrze, no to chciałbym postawić tu ogniska. Tylko jak to zrobić? Kurczę, w jakim ustawieniu to zrobić?
Na pewno chciałbym tu wyznaczyć ten sad jakiś. Sadże, hehe, smutek. No na pewno. No już wyznaczyłem. Czemu to jest kurczę takie wielkie wszystko? Dobra, postawmy tutaj dwa. W sensie dwa drzewka. Chyba że kurczę tą drogę będziemy usuwać i tutaj stawiali jeszcze jeden dom. Także póki co się chyba z tym sadem wstrzymamy. W tym miejscu przynajmniej. No i skupimy się faktycznie na rzeczach ważnych, czyli na tym, by postawić ognisko, no i miejsce spotkań. Myślę, że tu powinno być całkiem ok. Nie powinni narzekać. Stół z kłód mnie nie interesuje aktualnie. Ja bym chciał to. Jedna ławeczka. Druga. Możemy jeszcze jakąś postawić? Kurde, aż tyle tego wziąłem? Nieźle. Tu myślałem, żeby postawić ten sad. Może tak to zrobimy. O, to nie byłoby takie głupie, sorry za krzesło. O, jedna kłoda tylko została. No dobra, sztosik. No i będą sobie tu siedzieli. Myślę, że będzie bardzo przyjemnie. Nie powinno być źle. Mam nadzieję, że bandytów tu nie będzie. Mogą sobie podziwiać, prawdaż, jak dzik będzie latał za łowcą, bo łowca będzie sierotą, kaleką i w ogóle. Kurczę, te konie coraz dalej się zapuszczają w tą stronę, no. I jeszcze, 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 czekaj, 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 czekaj. Wydobycie. Studnia. Cyk, nieradka, moja droga. Ty jeszcze bukłaki z wodą miałaś przecież pompować. W sensie napełniać. Bo my, kurczę, wody niedługo nie będziemy mieli. No, gościu, zwariowałaś. Ej, patrzcie to. Uciekła. Nie gadaj. Nie, nie uciekła. Chyba ją uderzyłem młotkiem przez przypadek i uciekła. What the fuck? Mam nadzieję, że wróci. Bo to smutne będzie. Krew zostawiła. Nie! Żeś się nadziała pod młotek, serio?
Bardzo niefajnie z twojej strony. Tak wiem, że mówiłem, że płotek wykonamy w zimie, ale no kurczę, jednak jakoś tak zaczynam się bać o te wszystkie koniki, także wykonamy chociaż kawałek tego płotu. Przynajmniej póki co. Dobra, jeszcze 6 patyków potrzebuję. 1, 2, 3. Ja ciebie też, koniku. Jeszcze bez nazwy. O, wróciłaś. Mogę cię pogłaskać? A, nie mamy siodła, żeby cię osiodłać. No dobrze, trudno. To nie podchodź pod młotek, proszę cię. Dobra, nieco jest późno, ale proszę bardzo. Mam nadzieję, że to widać. Tutaj płotek pociągnąłem do tego domu jednak od tej strony, a nie od tej. Ze względu na to, że już przygotowuję teren pod ewentualną budowę drugiej stajni. Nie wiem, kiedy to nastąpi, no ale w każdym razie, żeby już to było. No i co więcej, te konie strasznie się rozpierzchały. Tak to chyba się nazywa. Tak to się odmienia. No to w każdym razie one strasznie tu biegały wszędzie, więc generalnie chciałem im troszeczkę większy ten teren wyznaczyć. No i tak w sumie jeszcze myślę, kurczę, że nie wiem, czy ten płot w ogóle ma tu sens? Skoro one i tak, chociaż dobra, niech będzie jeszcze ten płot. Weźcie się, rozmnażajcie. No, dramat jakiś. Tu kurczaki widzę całkiem spoko sobie radzą. Chociaż nie, kurczaki też mamy słabo. Bo są 3 kury, jest kogut, a nie ma kurczaczków. A u gęsi z kolei prawie pełno. No i spoczko. To gęsi przynajmniej nie próżnują. No ale dobrze. Aktualnie mamy noc. W nocy prawie nic nie widać, więc też nie za bardzo będę was zanudzać tym, co się tutaj będzie działo teraz. Więc myślę, że poświęcę ten czas i po prostu potworzę te wszystkie zupki, potworzę te wszystkie jakieś kremowe i tak dalej. Ewentualnie potworzę coś na sprzedaż. Też myślę, że to jest dobry pomysł. Także myślę, że usłyszymy się w momencie, kiedy ja już skończę to wszystko kraftować. Dobra, ja to też jestem agent, kurczę, poszedłem, zostawiłem to w ogóle, odpaliłem robienie tych kremowych zup, zapomniałem, ile to będzie trwało. <laughs> Poszedłem robić jedzenie. W każdym razie udało się wytworzyć 87, 107, 129 zup, znaczy raczej gulaszy, przepraszam, to są gulasze. Udało się ich tyle wytworzyć. Myślę, że możemy wziąć jeszcze te smardze, to wyrzucimy chyba w ogóle, albo zostawimy, może niech sobie to jedzą.
450 kg na 2000. Myślę, że to jest ok. Tę zgniliznę trzeba stąd, kurczę, zabrać, chociaż połowę z tego. I wyrzucić to do stodoły. Niech oni sobie to w końcu kiedyś tam przerobią. Ale, czekajcie, bo tutaj kiedyś worki były, prawda? O, niestety ich nie ma. No dobrze, to wiecie co? Mamy godzinę tak naprawdę już 5:56. Myślę, że warto byłoby się wybrać chociaż do tej Gostowi i do Borowa jeszcze zobaczyć ten właśnie strach przecież na wróble, który tam podobno pominąłem. I w gruncie rzeczy liczyć na to, że tam będzie jakiś fajny item. Może sadzonka, którą uda się odzyskać po zniszczeniu tej tutaj. Ech, do tej pory cierpię. Nie chciałem, przepraszam. No, w każdym razie. Może uda znaleźć jakąś sadzonkę, może uda się znaleźć parę monet. Myślę, że jednocześnie jeszcze czymś pohandlujemy. Coś sprzedamy, powinno być ok. Na pewno sprzedamy te marchewki, bo jest ich za dużo. No ale wiecie co? Ja przyszykuję wszystkie przedmioty, które pójdą na sprzedaż. Przyszykuję to, co nie jest nam tak naprawdę potrzebne. Ogarnę tutaj całą sytuację i będziemy się słyszeli już, myślę, w następnym odcinku. Także ja mam nadzieję, że wam się podobało. Grał z wami Awres. Trzymajcie się i do następnego. Hej!